Puste kościoły. Lubię być w moim kościele, kiedy jest pusty. Wtedy wchodzę i słyszę odgłosy moich kroków. Uświadamiam sobie, że ten kościół pamięta moich rodziców, przyrzekających miłość do końca, nawróconych grzeszników. Ołtarz, gdyby mógł świecić, żarzyłby się od tysięcy pocałunków miłości kapłanów. Krzyż za ołtarzem przypomina, że Kościół to nie tylko dzieło sztuki. Tam czuję sakrum. Kościoły we Francji są burzone. Buldożery zagłuszają wołanie, wołanie w środku duszy, że wszyscy w końcu umrzemy. Kościoły najpierw pustoszeją, a potem giną. Nawet Bóg ani aniołowie nie potrafią tego zmienić. Dlaczego? Każdy kościół milczy, bo musi. Czy kościół, w którym się modlę, kiedyś opustoszeje na zawsze? Wczoraj widziałem dzieci komunijne w bieli, a dorośli udają, że wszystko będzie dobrze.